Witam serdecznie. Dzisiaj troszeczkę w innej formie. Natura, spacerek. Nie będzie kręcenia śrub, nie jedziemy na żaden załadunek. Do rzeczy. Minął już miesiąc czasu, od kiedy jestem na YouTube i mam taką refleksję i chciałbym dać Wam takie podsumowanie na temat materiału, który do tej pory udostępniłem. Nie wiem jak Wam, ale mi się wydaje, że na dotychczasowych materiałach jest zbyt mała interakcja z Wami. I już tłumaczę, z czego to wynika. Wynika to z tego, iż materiały zbierałem wcześniej. W sumie nawet wspominałem o tym na Instagramie, ale wydaje mi się, że warto jakby też tutaj taką informację umieścić. Zbierając ten materiał, w sumie nie do końca byłem pewny, czy będę to udostępniać, ale po rozmowach ze znajomymi, po pierwszym takim montażu tych filmików stwierdziłem, że szkoda, żeby ten materiał się zmarnował. I jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Także od czegoś trzeba zacząć. Wbrew pozorom takie gadanie do kamery nie jest łatwe, więc proszę o wyrozumiałość. Myślę, że każde kolejne nagrania będą coraz lepsze. Za nami pierwsza seria. W czwartek rusza druga, na którą serdecznie zapraszam. Z tego miejsca chciałbym Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. Jest mi bardzo miło. Mam nadzieję, że uda mi się zebrać fajną ekipę i może kiedyś zgramy się na jakimś treningu albo chociażby zbijemy pionę. I tak na koniec chciałbym zachęcić, gdybyście mieli jakieś pytania albo sugestie, to śmiało możecie pisać w komentarzach, czy to do mnie na Instagramie. Ogólnie mam jakąś wizję na ten kanał, ale gdybyście
Kurwa się przycięło jebane gówno.
się chcieli dowiedzieć czegoś konkretnego, to jestem otwarty na wszelkie propozycje. To chyba tyle. Cześć!